W Ekspresie Człopy. Podsumowanie dwa tysiące dwudziestego roku. Zakup samochodu. Grant sołecki. Najmłodsi wrócili do szkoły. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Rok dwa tysiące dwudziesty za nami. Zobaczmy, jak w ubiegłym roku wyglądała nasza gmina w liczbach pod względem statystycznym.
Jak wynika z danych ewidencji ludności w Człopie, liczba mieszkańców na koniec dwa tysiące dwudziestego roku wynosiła cztery tysiące osiemset trzydzieści pięć osób. Na terenie gminy Człopa zarejestrowano czterdzieści sześć urodzeń, w tym dwadzieścia dwie dziewczynki i dwadzieścia sześć chłopców. Udzielono trzydzieści dwa śluby, czternaście śluby cywil-, ślubów cywilnych, szesnaście konkordatowych i dwa śluby transkrybowane z zagranicy.
A jakie imiona swoim pociechom najczęściej nadawali świeżo upieczeni rodzice?
To raczej są to takie pojedyncze imiona, chociaż faworytem wśród chłopców jest Antoni i Filip. Świeżo upieczeni rodzice dziewczynkom nadają imiona też takie oryginalne, pojedyncze, aczkolwiek wyjątkiem jest Iga. Iga, są dwie dziewczynki i Helenka, też dwie dziewczynki.
Witając najmłodszych mieszkańców w naszej gminie, gratulujemy ich rodzicom. I rozumiemy, że nadali takie piękne, zróżnicowane imiona, bo miłość nie jedno ma imię. W ramach programu wyrównywania różnic między regionami z obszaru likwidacja barier transportowych Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Człopie zakupił samochód do transportu osób niepełnosprawnych.
Jak zakupiliśmy ten samochód i pierwsze wrażenie było no, niesamowite. No, nowy samochód, zupełnie inna, inny standard, inny komfort jazdy, cichutki, wszystko działa jak należy, tak? Więc, więc no, no, radość była niesamowita. Zresztą tu miałyśmy takie osoby niepełnosprawne, które już od dwóch lat, trzech nam cały czas mówiły, słuchajcie, trzeba zakupić nowy samochód. Oczywiście, że trzeba. My co roku e, śledziłyśmy te programy, bo niestety te programy nie są ogłaszane co roku w, akurat w tym obszarze D i, i skierowane typowo do gmin. Zawsze co roku jest w innym obszarze, z innymi uwarunkowaniami, z innymi wytycznymi i my już tak chyba, jak dobrze pamiętam, to od pięciu lat już śledzę, śledziłam te, te, ten program i dopiero w tamtym roku był ogłoszony taki, z którego mogłyśmy skorzystać.
Zakup tego auta był po prostu konieczny.
Była to potrzeba pierwszej konieczności tak naprawdę, żeby realizować te usługi w zakresie transportu osób niepełnosprawnych. Gdybyśmy nie przystąpili do tego programu, tak naprawdę już dzisiaj byśmy pewnie nie jeździli i nie, nie realizowali tego zadania. A zadanie jest na tyle ważne, że realizujemy Obsługujemy osoby niepełnosprawne i realizujemy dowozy do warsztatów terapii zajęciowej, zakładu aktywności zawodowej, do przedszkola dla dzieci niepełnosprawnych Tuptuś, do szkoły. Również realizujemy dowozy osób niepełnosprawnych na rehabilitację. Ten transport, który jest realizowany przez nas, jest tak naprawdę e, przede wszystkim łagodzi te bariery, które, które osoby niepełnosprawne mają, a tak naprawdę jest też komfortowy, bo podjeżdżamy samochodem pod sam dom, dowozimy osoby pod samą placówkę rehabilitacyjną, czy pod szkołę, czy przed przedszkole i również z tego samego miejsca je odbieramy i podwozimy też pod miejsce zamieszkania.
To nowe auto będzie miało wiele zastosowań.
Czy na pewno zwiększa możliwości w opiece nad osobami niepełnosprawnymi, bo nawet jeżeli, pomijając już dowozy do konkretnych placówek, to jeżeli nawet jest potrzeba dowiezienia osoby niepełnosprawnej nawet z miejsca zamieszkania do ośrodka zdrowia, do nas, tak, do, do, do tu lokalnego, czy nawet na komisję jakąś lekarską, czy nawet jest potrzeba zawiezienia takiej osoby niepełnosprawnej zakupów, nawet bez udziału tej osoby, to wtedy też realizujemy takie zadania właśnie tym samochodem.
Ważny i potrzebny zakup, bo w takiej gminie jak Człopa z taką inwestycją musiało być po drodze. W Trzebinie zrealizowano marszałkowski grant sołecki.
Budowa wiaty, w tej chwili co tutaj stoi, grill do tego. Jeśli chodzi o wiatę, bo każdy to widzi, to każdemu się to podoba. Jako ta wiata to jest super sprawa, a grill to to się okaże, jak wystawimy to, mieszkańcy będziemy się tu, jako mieszkańcy będą się tu spotykać przykładowo tego, to wtedy to ocenią. Cieszymy się jako nasze społeczeństwo, że udało nam się to zdobyć.
Do realizacji przedsięwzięcia mieszkańcy sołectwa musieli dołożyć swoją cegiełkę.
Bo jeśli chodzi tu o podbudowę, wyłożenie kostki, no to jest w ramach naszego społeczeństwa tutaj. Nie? Żeśmy sami wyłożyli to we własnym zakresie, grant dziesięć tysięcy to było. To jeszcze jako z, my żeśmy jeszcze musieliśmy dołożyć, bo nam brakowało.
Kilkukrotnie nie udało się pozyskać tego dofinansowania, ale efekt pokazuje, że starania się opłacały.
Warto, warto, ja tam nie mówię tego, ja jestem uparty człowiek, raz nie udało się, drugi raz nie udało, bo inne sołectwa też zdobyły tego. Teraz udało nam się zdobyć tego granta. Na przyszły, w tym roku dwudziestym pierwszym, jeśli będą dalej te granty, oczywiście piszemy dalej, bo to naprawdę dla społeczeństwa to jest, dla nas jako dla wioski, dla ludności to jest super sprawa.
Cieszy, że udało się pozyskać to dofinansowanie, bo inwestycje umożliwiające integrację w plenerze są najlepsze pod słońcem. Uczniowie klas jeden trzy wrócili do nauki stacjonarnej.
Dzieci się bardzo stęskniły za sobą przede wszystkim, ale również myślę, że za szkołą i za nauczycielami. To jest jednak pobyt w szkole, buduje bardzo dobre relacje między uczniami, uczy takiego poczucia bycia w społeczeństwie. No, to jest niezmiernie ważne w, w rozwoju dziecka.
Szkoła musiała się przygotować na powrót dzieci.
Staraliśmy się tak, żeby Dana klasa, jedna klasa przebywała w jednym skrzydle budynku. No i muszę przyznać, że dzieciaki się do tego stosują. Ci, którzy są na drugim piętrze, przebywają tam i nie przemieszczają, staramy się nie przemieszczać dzieci między sobą. Obsługa sumiennie dezynfekuje wszystkie powierzchnie. Będziemy również ozonować pomieszczenia. No, wydaje się, że wszyscy rozumieją powagę sytuacji i stosują się do tego.
Czy według uczniów nauka w szkole jest lepsza od tej zdalnej?
Na pewno jest lepiej, ponieważ możemy się spotkać z kolegami, z koleżankami.
Tak, i mi jest też lepiej, bo na żywo wszystko lepiej widać, nie zacina nic.
W szkole. Bezpieczniej w, na zdalnych, ale w szkole lepiej.
Cieszymy się, że przynajmniej najmłodsi uczniowie wrócili do nauki stacjonarnej, bo miejscem uczniów jest szkoła. I jesteśmy w domu. Mimo panującej sytuacji w tym roku nasza gmina trochę inaczej, ale także grała z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy.
Od roku wszystko jest inaczej i musimy się gimnastykować. Tutaj e, pracownicy Domu Kultury no, stanęli na głowie, żeby, żeby przygotować ten dwudziesty dziewiąty finał. Gramy dla Wielkiej Orkiestry. Uważamy, że to jest bardzo ważna rzecz, żeby złożyć się na to dobro. Bez strażaków nie odbył się żaden formalny finał organizowany w Człopie. Zawsze są potrzebni, zawsze są mile widziani. No, pokazują to, tutaj i sprzęt, i swoje umiejętności. Teraz w ograniczonym zakresie, ale myślę, że, że i to się liczy.
Jak ten dwudziesty dziewiąty finał został przygotowany?
Mamy dwudziestu wolontariuszy. Uruchomiliśmy, tak jak każdy, e-skarbonkę. Zorganizowałyśmy sklepik, bardzo dużo nam pomogło mieszkańców, przynosili bardzo dużo darów, z czego mogliśmy to zorganizować i od godziny dwunastej do osiemnastej sprzedajemy wszystkie dary, jakie nam przekazano. Również dużo osób indywidualnie robi wpłaty tutaj do komisji rozliczeniowej. Nie, nie walczymy o to, żeby pokonać kogoś, tylko żeby każdy swoje serce przekazał na Wielką Orkiestrę.
Dlaczego młodzi ludzie angażują się w WOŚP?
Chcę zbierać, pomagać podczas WOŚP, po prostu zbierać pieniądze dla dzieci na szpitale.
No bo dobrze jest pomagać.
Dziękujemy wszystkim, dzięki którym zebraliśmy ponad piętnaście tysięcy złotych. Widać, że w naszej gminie i ludzie dobrej woli, i sama Wielka Orkiestra dobrze się ma.